Dzień dobry kochani, jak się macie? Jak tam siedzenie w domu? U mnie, słuchajcie, nie wiem, jakoś ten czas dobrze spędzam. Jestem bardzo zaskoczona pozytywnie tym, jak dobrze mi się żyje w tym zamknięciu. Korzystam jak tylko się da, natomiast no, nie ukrywam, że też szykuję się już do powrotu do normalności. Pewnie będzie to nowa normalność, ale tak czy siak chciałabym w tej normalności wyglądać dobrze i czuć się dobrze. Także dzisiaj trochę pokażę Wam właśnie, co robię, żeby wrócić i ruszyć z kopyta. I ostatnio nagrałam dla Was film o mojej nowej, świeżutkiej pielęgnacji włosów. Nowe sposoby, nowe produkty na piękne, długie włosy, ale nie tylko o włosy dbam i już Wam pokazuję, co jeszcze robię. A w ręce moje trafiła ta nowość od Braun, czyli ich najnowszy depilator i trymer 9 Flex. Słuchajcie, jestem zakochana. Ja w ogóle mam wszystkie moje tego typu zabawki są z Brauna od zawsze. Mają przepiękny design i faktycznie są świetne. Mój poprzedni depilator ma 10 lat i nic mu nie dolega, absolutnie. Natomiast gdzieś zgubiłam końcówkę do niego, moją ulubioną. I stwierdziłam, że w takim razie czemu nie wypróbować nowości, także właśnie przyszedł do mnie ten depilator najnowszy ich i powiem Wam, że jest upgrade, jest mocny upgrade, już Wam opowiadam, na czym to polega. I cały zestaw przychodzi w takim ładnym opakowaniu i tutaj już Wam pokazuję, co w tym zestawie się znajduje. No przede wszystkim właśnie ten nowy depilator, który jest po pierwsze przepiękny, tutaj ma elementy różowego złota. Idealnie, idealnie mieści się w ręce, bardzo wygodnie się go trzyma. No i to, co właśnie jest nowością, to to, że ma ruchomą głowicę na boki i też do przodu, bardzo sprawnie się rusza, więc dopasowuje się prześwietnie do waszego ciała. Znowu ma też dwie szybkości, włączamy, wyłączamy, no i to, co też bardzo lubię, to to, że można z niego korzystać pod wodą. I mamy tutaj różne końcówki, możemy się wydepilować, możemy też włosy przyciąć, jeżeli mamy ochotę. W zestawie tutaj też przychodzi taka główka do peelingu. Z tego się bardzo cieszę, bo szczerze mówiąc myślałam ostatnio, żeby kupić sobie szczotkę do ciała, do takiego suchego szczotkowania, także na razie jej nie kupię i będę sobie tym robiła. Zobaczymy, jak to będzie działać. No i tutaj mamy też dwie końcówki do golenia się. Ja mam też dla Was minus 20%, jeżeli macie ochotę właśnie na nowy depilator. Ten jest naprawdę świetny. To macie minus 20, tylko wejdźcie w opis pod filmem i tam jest link i tam jest kod, także możecie sobie zaoszczędzić 20%. I jedziemy dalej, słuchajcie, z pielęgnacją i z tym, co robię teraz w domu. I słuchajcie, zrobiłam zamówienie w Douglasie, już Wam pokazuję, co przyszło.
A zamówienie jest, słuchajcie, typowo pielęgnacyjne pod kątem twarzy, dlatego że znowu była jakaś tam przecena, także ja zawsze na przecenie kupuję. I słuchajcie, przyszedł między innymi ten krem, ja go teraz tutaj dołożyłam sprytnie, bo już z niego korzystam. To jest, słuchajcie, hicior, z którego korzystają wszystkie francuski, wszystkie top modelki, makijażyści i nie wiadomo kto jeszcze. Słyszałam o nim od dawna, także teraz też go kupiłam i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo, ale to bardzo zadowolona. Tak go teraz porzuciłam brutalnie, żeby znowu do Was twarzą przemówić, żebyście mnie widzieli. Podobno to jest rewelacja i faktycznie używam go od kilku dni i daje tak piękny blask, zdrowy skórze, że na pewno, na pewno będzie to ulubieniec. Poza tym też jest w miarę okej cena. Ja jakoś tak zazwyczaj wydawałam na kremy całkiem niemało, a ten krem, z tego co pamiętam, kosztował 70 zł i tam jeszcze było minus 20%, więc idealnie, a ta tubka, słuchajcie, jest duża, plus też ta konsystencja jest taka, że wydaje mi się, że to spokojnie na parę ładnych miesięcy mi wystarczy, bo jest bardzo, bardzo wydajny. Słuchajcie, musiałam właśnie przerwać, bo w tej sekundzie przyszedł kurier z kolejną paczką, bo zamówiłam rzeczy do włosów kolejne, także też Wam pokażę od razu dzisiaj. Ale kontynuując, zamówiłam jeszcze kremik pod oczy Mario Badescu. To jest krem Glycolic Eye Cream, także zobaczymy. To, co już od razu mi się w nim nie podoba, no ale byłam świadoma, jak go zamawiałam, to jest opakowanie. Ja wolę jednak wyciskać kremy, niż wsadzać palucha w nie. No ale niech już będzie, mam nadzieję, że będzie fajny. Mam z Mario tonik i jestem z niego bardzo zadowolona, także teraz przetestuję jeszcze ten krem pod oczy. Kolejna rzecz, nowość w mojej kosmetyczce, o której słyszałam bardzo dużo pozytywnych rzeczy i w ogóle o tej marce też słyszałam bardzo dużo. To jest The Ordinary i zamówiłam ich serum, które się nazywa Buffet i to jest Multi-Technology Peptide Serum. I to, słuchajcie, ma dużo wspaniałych składników i podobno ma to działać na zasadzie takiej, że wasza skóra dobiera sobie z tych składników to, co jest jej najbardziej potrzebne. I dlatego to jest właśnie taki bufet dla waszej skóry. Zobaczymy. No, cena dosyć niezła, więc jeżeli się to sprawdzi, to na pewno zostanie na dłużej ze mną. I zamówiłam też jedną rzecz, którą znam, którą już miałam i bardzo mi się spodobała, a mianowicie jest to tonik marki Kiehl's. To jest taki bardzo delikatny tonik dla wszystkich typów skóry. Sprawdził mi się fenomenalnie, także właśnie jak już była ta przecena minus 20%, stwierdziłam, dobra, jeszcze raz jedziemy z tym koksem, bo się super sprawdziło. I jeszcze w ramach szykowania się do powrotu do normalności kupiłam, słuchajcie, taki Douglasowy, to jest chyba marka, tak, Marki Douglas, odżywka do rzęs. Jeżeli jest coś, czego nie mogę się doczekać, jeżeli chodzi o powrót do normalności, to na pewno jest to laminowanie rzęs i lifting rzęs i henna rzęs, dlatego że wiecie, że lifting rzęs uwielbiam, no i teraz nie mam rzęs po liftingu niestety już, bo już mi się ten lifting skończył, już znowu opadły mi rzęsy i są, no nie jest źle, ale jednak po liftingu to jest magia. Także nie tęsknię jakoś szczególnie za fryzjerem i innymi usługami kosmetycznymi, natomiast właśnie za liftingiem to będzie pierwsze, co zrobię, jak tylko będzie to można robić. Także żeby jeszcze dopomóc właśnie moim rzęsom, stwierdziłam, że chcę, że jak już na ten lifting pójdę, żeby były jeszcze fajniejsze, takie dłuższe, gęstsze. Zobaczymy, czy to zadziała. I jeszcze jedna rzecz, tak w ramach takich bardzo optymistycznych moich przewidywań, to jest, słuchajcie, krem z SPF-em 30 do ciała. Po prostu mam nadzieję, że zaraz wyjdzie słońce i że będę mogła trochę na tym słońcu pobyć i chciałabym się też trochę opalić. Mimo że opalania zazwyczaj unikam, to teraz przez to, że siedzimy w domu tyle, to jak już z niego wyjdę, to chcę troszkę się opalić i trochę tego słońca złapać, ale w miarę zdrowy sposób, czyli właśnie z SPF-em. To jest marka Australian Gold, czyli sugeruje to, że jest to z Australii. No, zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli ktoś coś o słońcu wie, to na pewno są to ludzie z Australii, także mam nadzieję, że to się sprawdzi. A tu jeszcze szybki outfit of the day. Spodnie Zara, pewnie są jeszcze dostępne. I bluzka, którą skradłam mojej mamie. Słuchajcie, moja mama ma bardzo dużo bluzek marki Etam. Ja szczerze mówiąc jakoś do Etamu nie zaglądam. Nie wiem, jakoś mnie nigdy nie kusił. Ale widzę, że są tam bardzo, bardzo fajne rzeczy. Ta bluzka taka właśnie teraz bardzo modna z ala satyny i z takim delikatnym wykończeniem, także mam nadzieję, że mamusia się na mnie nie pogniewa. I jak zwykle mam mój ulubiony naszyjnik Swarovskiego i do tego, ale to pewnie chyba nie będzie widać, może jak się odwrócę. I do tego mam taką gwiazdkę, którą moja mama znalazła w TK Maxie, słuchajcie. Tam czasem naprawdę bardzo fajną biżuterię można znaleźć, także też mamie podkradłam. No i jeszcze mam nowe kolczyki z marki, którą Wam pokazywałam, czyli Astrid i Miu, brytyjska marka. Zaraz Wam tutaj, mam nadzieję, że widać, też są takie malutkie gwiazdeczki, także jeszcze właśnie sobie dokupiłam, tak jak Wam też zapowiadałam. I do włosów, słuchajcie, pierwsza rzecz, która... Okej, i okazuje się, że kupiłam więcej rzeczy niż tylko... Okej, i okazuje się, że kupiłam więcej rzeczy niż tylko do włosów. Zaraz Wam je pokażę. Ale włosy. Kupiłam maskę Kallos Blueberry, dlatego że podobno jest jedną z lepszych tych masek Kallosa. Także przetestujemy. Jest, słuchajcie, ogromna. Zaraz Wam pokażę. Tak się ona prezentuje względem mojej głowy.
Tak, jest ogromna. Słuchajcie, to jest litr i ten litr kosztował chyba około 10 zł. I kolejna rzecz włosowa, bardzo ekscytująca, to są, słuchajcie, nożyczki fryzjerskie, które kupiłam dlatego, że chcę włosy własnoręcznie przyciąć i będziecie ze mną to robić, także też możecie się już podekscytować. Poza tym zamówiłam sobie też peeling, bo peelingów nigdy dość. To jest marka, nie wiem jaka, a Fresh Juice, nie znam, ale z chęcią przetestuję. I to, słuchajcie, jest trawa cytrynowa i zielona kawa, tak to ma pachnieć. <laughs> I poza tym kupiłam też sporo rzeczy do rąk, do pielęgnacji rąk. Teraz ręce myjemy non-stop, także ja też pokupowałam sobie różne rzeczy. Między innymi tej właśnie marki Bingo Spa kupiłam jedwab do dłoni. Tutaj mamy śluz ślimaka, masło kakaowe i witaminę E, także jestem bardzo ciekawa. To, co mi się podoba, to jest to, że jest pompka. Ja uwielbiam rzeczy z pompką. No i jest też całkiem duży, także zapowiada się nieźle. Jeżeli chodzi o rozmiar, <laughs> o już Wam mówię, że niestety jest jedna porażka w tym zamówieniu, dlatego że chciałam też sobie dokupić krem do ciała, jakiś balsam nawilżający. No i zobaczyłam to. I myślałam, że to jest taki dosyć duży rozmiar, nie spojrzałam, że to jest 50 ml. Tu jest napisane, że to jest żel do skóry suchej, Bio Oil. Pomyślałam sobie, uff, sam raz. No tyle tylko, że nie spojrzałam, że rozmiar jest jak dla krasnala. Także będę mogła sobie tym co najwyżej posmarować łokcie, stopy, no i tyle. I muszę kupić jeszcze jakiś inny balsam do ciała. Jeszcze jeżeli chodzi o włosowe rzeczy, to słuchajcie, w innym jeszcze sklepie kupiłam sobie tę szczotkę. To jest szczotka Wet Brush, klasyka gatunku też, jeżeli chodzi o szczotki dobre dla włosów. Podobno, słuchajcie, i tego dowiedziałam się stosunkowo niedawno, Tangle Teezer nie jest najlepszą opcją, podobno on łamie włosy i no, są szczotki lepsze na rynku, między innymi podobno ta Wet Brush i jeszcze czaję się na szczotkę Olivia Garden z włosiem z dzika, także to też do mnie niebawem przyjdzie. Na razie jest ta Wet Brush i ją teraz będę stosować do wczesywania wszystkich moich kosmetyków do włosów. Pokazywałam Wam w moim nowym filmie, że ja właśnie Tangle Teezera używałam do przeczesywania włosów po nałożeniu oleju, odżywki i tak dalej, i tak dalej, więc już teraz będę korzystać z tego Wet Brusha. A poza tym też właśnie, tak jak mówiłam, do rąk pozamawiałam różne rzeczy, czyli maseczkę do rąk, taką nawilżającą, odżywiającą, no bo teraz wydaje mi się, że to będzie niezbędne, żeby regularnie takie rzeczy robić, żeby ręce zachowały ładny wygląd. I jeszcze tutaj Lirene kupiłam, też aksamitne dłonie. Słuchajcie, moje paznokcie, w ogóle nie wiem, czy to będzie widać, halo, moje paznokcie nie widziały lakieru do paznokci od ponad miesiąca i wyglądają tak pięknie jak nigdy. Moje paznokcie, nie pamiętam kiedy tak ostatnio wyglądały.
No są króciusieńkie, jak widzicie, ale są lśniące, są w ogóle bardzo takie gładkie, śliskie. No jestem w nich zakochana i no jestem ciekawa, kiedy się zbiorę do pomalowania, bo jestem w nich tak zadowolona, że w ogóle nie chce mi się malować. Także zobaczymy, kiedy się zbiorę. No a poza rękami też kupiłam sobie maseczkę do stóp, dlatego że lato się zbliża wielkimi krokami. Jednak kiedyś z tego domu wyjdziemy i chciałabym wyjść o ładnej stopie, także kupiłam taką maskę do stóp. Ale poza pielęgnacją i ciałem, w co teraz bardzo inwestuję, bo też mówiłam Wam, że ćwiczę bardzo dużo. A to może przy okazji też pokażę Wam moją nową matę, jeszcze zanim przejdę do clou programu. To słuchajcie, kupiłam sobie tę matę, to jest marka Jade i to jest ich mata Harmony. Jezu, jak ja tę matę kocham. No po prostu moje ćwiczenia poranne tak zyskały na jakości. Jeżeli szukacie jakiejś fajnej maty. Słuchajcie, znowu ktoś do drzwi dzwonił, po prostu taki ruch jak na Marszałkowskiej. W każdym razie, wracając, mata jest genialna, niestety kosztuje sporo, dlatego że wydałam prawie 400 na nią. Natomiast jest warta każdej złotówki. Jeżeli ćwiczycie profesjonalnie, no ja nie ćwiczę profesjonalnie, bo nie jestem profesjonalistką, natomiast teraz ćwiczę codziennie i ćwiczę od chyba 15 lat. Także no stwierdziłam, że już sobie zasłużyłam na coś lepszego. Także właśnie zrobiłam research mat jogowych i jest dużo fajnych na rynku, natomiast ta cieszy się ogromną popularnością i naprawdę jest to uzasadnione. Ona ma taką specjalną strukturę, żadna z moich dotychczasowych mat nie miała tutaj takiej struktury. Słuchajcie, bo to się w ogóle na tym człowiek nie ślizga, więc wszystkie psy z głową w dół i inne pozycje z jogi są bardzo proste do wykonania. Plus to, co w niej uwielbiam, to jest to, że jest dosyć gruba, więc też wszystkie pozycje takie wykonywane na kolanach, że zazwyczaj jednak mnie kolana dosyć mocno bolały na zwykłych matach, to tutaj jest to bardzo przyjemne właśnie dzięki temu, że jest taka gruba. Jest w moim ulubionym kolorze fioletowym i to w dwóch odcieniach, bo i w jasnym, i w ciemnym, także można sobie zmieniać, raz mieć ten ciemny, raz jasno-fioletowy. No ja uwielbiam dopasowywać sobie do koloru mojego stroju moją matę zazwyczaj, więc no tutaj mam dwa w jednym, także jestem zachwycona. Też to, co chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to to, że jest dosyć ciężka. Dużo cięższa niż takie tradycyjne maty. No bo właśnie jest gruba, ma taki specjalny materiał, także jeżeli gdzieś musicie pokonywać jakieś dłuższe trasy z matą, no to może lepiej byłoby wybrać inną wersję tej maty, bo ona ma trzy wersje. Ta jest najcięższa, jest jeszcze wersja travel i jeszcze jedna. Ta travel właśnie jest ze względu na to, że to jest podróżna mata, jest najlżejsza z nich wszystkich, także możecie sobie obczaić. A ja, słuchajcie, chciałam z Wami porozmawiać o takim temacie już poza wyglądem i pielęgnacją i dbaniem o siebie.
Ja ten czas bardzo mocno covidowy wykorzystałam na rozwój swój, ale też taką podróż w głąb siebie. Tak jak Wam powiedziałam, bardzo dobrze mi się żyje, dlatego że po raz pierwszy w życiu czuję, że mogłam złapać chwilę oddechu, że po prostu gnałam i że no, pędziłam czasem już niemal z zamkniętymi oczami, a teraz mogłam stanąć, zastanowić się nad pewnymi rzeczami, popracować nad wieloma rzeczami, także no, szczerze mówiąc jestem dosyć mocno zachwycona. Ja wiem, że dzieją się straszne rzeczy na świecie i niektórzy bardzo cierpią i dzieje się źle, natomiast no, ja mam taką sytuację, jaką mam, że jestem zdrowa i że siedzę po prostu w domu cały czas, nie wychodzę i pracuję też z domu i korzystam z tego tak, jak potrafię najlepiej. Robię różne szkolenia, tak jak Wam opowiedziałam i słuchajcie, ostatnio sięgnęłam po książkę, która wiele lat temu była bardzo popularna. To, słuchajcie, jest książka Sekret. Ja się, słuchajcie, zbierałam dosyć długo, jak widać, do przeczytania jej. W końcu przeczytałam, dlatego że przyjechałam do Wrocławia i zobaczyłam, że leży na półce u mojej mamy. No i powiem Wam, że takie miałam mieszane na początku uczucia, dlatego że w ogóle ta książka jest napisana dosyć dużą czcionką, ma jakieś obrazki, więc ja tak do tego trochę podeszłam na zasadzie no trochę dziwnie. I jak to się zaczyna czytać, to też ma się wrażenie, że to jest taka psychologia a la Paulo Coelho. Ale nie, no słuchajcie, bardzo dobrze mi się to czytało, wysnułam z tego bardzo pozytywne wnioski. Ta książka opowiada między innymi o prawie przyciągania, czyli o tym, że wasze myśli, czy to pozytywne, czy negatywne, przyciągną dokładnie to, o czym myślicie. I tak po prostu zdałam sobie sprawę, że ja nieświadomie z tego sekretu korzystałam całe życie, dlatego że zawsze tak miałam, że faktycznie przyciągałam do siebie dobre rzeczy, pewnie też złe przyciągnęłam, ale jakoś tak głównie teraz jak myślałam, to przyszły mi do głowy te dobre rzeczy, między innymi pieniądze. Tutaj jest napisane, że trzeba myśleć o tym, o pieniądzach w sposób pozytywny, nie myśleć o tym, że ma się na przykład długi, tylko myśleć o tym, że będzie się miało tych pieniędzy więcej i to też je przyciągnie, bo kiedy myślimy cały czas o długach, to też tym myśleniem więcej długów jeszcze przyciągamy. No słuchajcie, przeczytajcie sobie, wczytajcie się, to są bardzo proste rzeczy, bardzo proste mechanizmy, ale warto sobie to uświadomić, przypomnieć. Ja jak skończyłam tę książkę czytać, to miałam bardzo dobry humor przez bardzo, bardzo długi czas, dalej go zresztą mam. Parę rzeczy z tego poradnika wprowadziłam i faktycznie zauważyłam, że w moim życiu tak było wiele razy, Że kiedy nagle pojawiał się jakiś kłopot finansowy, że nagle musiałam skądś wytrzasnąć kasę, no jakiś koszt na mnie spadł, którego nie przewidziałam, to ja się tak mocno koncentrowałam na tym, że okej, to teraz pracuję nad tym, żeby zdobyć tę kasę, skądś ją wytrzasnąć i ta kasa się zawsze pojawiała, słuchajcie, i to bardzo szybko i bardzo często była to dokładnie ta kwota, która była mi potrzebna. I to się tyczy też wielu innych rzeczy, też myślenia takiego życzeniowego, jeżeli chodzi o pracę, związek, wszystko, wszystko, wszystko. Więc to jest taki mój sekret i to też może być wasz sekret. Ja wiem, że do tego można podejść no różnie, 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 bo też nie jest to napisane jakimś nie wiadomo jak pięknym, literackim językiem. Myślę, że dało się to zrobić lepiej. Natomiast jak wejdziecie sobie w internet i poczytacie, co ludzie piszą na temat tej książki, to naprawdę jest to pisanie w samych superlatywach o tym, że ta książka też zmieniła ich życie, wywarła ogromny wpływ na nich i że wszystko jest teraz pozytywnie. Myślę, że warto się teraz taką pozytywną literaturą otaczać na ten czas, w którym teraz tkwimy, czyli na siedzenie w domu, ale też na przyszłość, żeby się przygotować i żeby to nasze myślenie ukierunkować w sposób taki bardzo, bardzo pozytywny. Ja, słuchajcie, też ostatnio na Instagramie dostałam ochrzan od jednej z Was, bo też w jednym z postów napisałam, że ja teraz bardzo nad sobą pracuję, robię różne kursy, ćwiczę, na, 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 na. I jedna z Was do mnie napisała, żebym się uspokoiła z tym gadaniem, bo to nie są wyścigi i że niektórym jest źle, niektórzy się czują źle i są zestresowani tą sytuacją. I tak właśnie pomyślałam znowu o tym sekrecie, że słuchajcie, zamiast wypisywać, że się czujecie źle, myśleć o tym, koncentrować się, to po prostu naprawdę ja bym te myśli odsuwała, bo nie ma sensu na koncentrowaniu się na tym, co jest złe, dlatego że to jeszcze nigdy problemu nie rozwiązało i nie przyniosło niczego dobrego, tylko ten stres nasilało. Więc oczywiście ja rozumiem, że ktoś mógł się zestresować tym, że ja tutaj działam, robię, a on jest zestresowany i sparaliżowany tą całą sytuacją. Rozumiem to w pełni, natomiast zachęcam Wam do zmiany Was, do zmiany myślenia i żeby odpędzać wszystkie negatywne myśli, bo to po prostu nic nie daje. Myślenie o tym, jak jest Wam źle i smutno i jesteście zestresowani, nic Wam nie przyniesie. Także pozytywne nastawienie i ja bardzo, bardzo, bardzo teraz tego pilnuję.